Witajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jaki sposób robię okładki z różnego rodzaju materiałów. To, co tutaj widzicie, to są tektury wycięte z pudełka. One są już wycięte tak, żeby był kąt prosty i są obie mniej więcej tego samego, w tym samym rozmiarze. Gdybym to miała dokładnie zmierzyć, no to powiedzmy one są bardzo jakieś, nie są, nie jest jakiś format. Tutaj mamy dwadzieścia dwa osiem na osiemnaście i pół mniej więcej, także to nie jest żaden format A pięć, po prostu tak na oko sobie wymierzyłam. I teraz chciałabym zrobić z tego okładkę. Okładkę chciałabym zrobić, nie wiem, nie mam pojęcia, co mi z tego wyjdzie, w każdym bądź razie z takiej torebki, znaczy to była torebka. To akurat jest powiązane z jednym z moich filmików, które pokazywałam właśnie, jak, jaki materiał możecie wykorzystać, jak robicie notesy. To jest jedna z torebek, którą wycięłam i teraz to jest taki papier dosyć fajny, taki laminowany, jak widzicie może. I wydaje mi się, że może być fajnym materiałem na okładkę, więc ja sobie tutaj to powycinam i zobaczę, czy w ogóle mi to wyjdzie.
Teraz pokażę Wam drugi sposób, w jaki można robić tą okładkę. W zasadzie to w taki sposób powinnam była to zrobić. Najpierw naklejamy naszą okładkę, tekturę, czy co to tam jest, na arkusz, z którego będzie okładka zrobiona. Mniej więcej na środku, biorąc pod uwagę to, gdzie będziemy wycinać. Ten arkusz jest tutaj pomarszczony, ale to nic, bo tutaj i tak na nim coś będzie, więc to nie o to chodzi. Jest to, ten sposób jest dużo łatwiejszy. Tu akurat to zgięcie mam w trochę innym miejscu, ale to też nic. I teraz tak, zaginamy sobie, czyli już y, dopasowujemy ten papier tak, jak ma się nam zgiąć, gdy będziemy przyklejać.
Najpierw go zginamy, a teraz będziemy docinać to, co nam potrzebne, czyli tak, tu sobie obetnę, bo w sumie nie potrzeba mi aż tyle. Z tej strony też. To wszystko później trzeba wysmarować klejem. Teraz na, nacinam sobie o rogi. Czyli tutaj kierujemy się wtedy tymi zgięciami, tak? Tu musimy zakręcić w miejscu, gdzie krzyżują się nasze dwa zgięcia, zostawiając tam dosłownie tak gdzieś milimetr dwa, żeby tu na zgięciu później to zostało zakryte, a też żeby nie było za dużo, bo później się brzydko marszczy. I teraz nakładamy taśmę. Taśma jest po to, żeby lepiej przylegało. Znaczy się papier, żeby lepiej przylegał. Tutaj na brzegach, bo czasami jak tego kleju jest za mało, albo gdzieś tam po prostu no nie wszędzie się równo rozsmaruje, to, to robią się takie nieładne wybrzuszenia, a jak sobie damy taśmę, to mamy pewność, że przynajmniej w tym miejscu będzie się to trzymało. Ja zawsze używam taśmy i klej. W sumie nigdy nie kleję chyba na samej taśmie. No, nie wiem, może w niewielu przypadkach. Jak mi nie jest, nie ma to dla mnie znaczenia, czy coś będzie się trzymało, czy nie. Eee, bo już mi się zdarzyło wiele razy w moich starych albumach, w których dawałam tylko taśmę, wszystko mi odeszło. Bo to jednak jest tylko klej na taśmie, który, nie wiem, może wyschnąć. Zawsze to lepiej mieć taśmę. Dobrze, tak jak widzieliście poprzednio, na, nałożę tą taśmę też tutaj. Chociaż w sumie nie jest to może konieczne, bo to będzie przyklejone tutaj i na to będzie jeszcze coś innego naklejone. Więc to nie jest aż takie istotne. Ok, teraz jak już mam to naklejone, przyciskam jeszcze, żeby się upewnić, że wszędzie jest dociśnięte. Zawsze używam do tego takiej kości. I teraz sobie nałożymy klej. Do ściągania tych papierków ja mam taki szpikulec, ale powiedzmy teraz mam takie paznokcie, które dadzą radę, tak myślę.
Czasami nie dają. Odklejam wszystkie paski w takim razie i nakładam klej. Najpierw robię to na dłuższych bokach. W ten sposób powstały nam okładki. No powiedzmy, mniej więcej są równe. Teraz od tej strony tutaj jeszcze coś nakleimy. Okładki postanowiłam tutaj od wewnątrz okleić kartkami z tego bloku. Tutaj są tak naprawdę różne rzeczy w tym bloku. Ja sobie wezmę te pełne arkusze i chciałabym wykorzystać wszystkie trzy. Czy taki przynajmniej jest plan. Wydaje mi się, że kolorystycznie one będą tutaj pasowały, a powiem Wam, nie wiedziałam w ogóle, gdzie je mogę wykorzystać, do czego. I tutaj też są takie wypychanki, które myślę, że można właśnie fajnie wykorzystać na okładkę. Już nawet chyba mam jakiś pomysł. No to właśnie w takiej pomarańczowej kolorystyce. Dobrze, na razie sobie to odłożymy. I teraz po prostu muszę coś tutaj z tym wymyślić. Coś będzie na przód, coś będzie na tył. Hmm. Gdzieś mniej więcej. Tu muszę pozakrywać, bo tutaj te niektóre, tak jak na przykład tutaj, to jest brzydkie, nie podoba mi się to w ogóle. Więc dobrze, nie będę się zbyt długo nad tym zastanawiać. Po prostu zrobimy tak.
Jak coś kleicie, to uważajcie, jak coś tu gdzieś obok leży, bo można łatwo przykleić. Tak jak to właśnie u mnie widać teraz. I teraz tak mniej więcej przyklejamy. Pamiętajcie, że macie taśmę, więc to się będzie już wszystko przyklejać. Hmm. Okej. Dobra, mniej więcej. Tak, dociskamy sobie. Tam, gdzie jest nadmiar kleju, to widzicie, że on sobie wyjedzie. Ja to wycieram wtedy chusteczką. Ok. Więc mamy naszą okładkę i w ten sam sposób zrobimy drugą. Mam gotowe już obie okładki. Od wewnątrz wyglądają w ten sposób. Tu trochę, widzicie, trochę mi się krócej obcięło, bo więcej widać, ale przykryłam to, co chciałam przykryć. Więc tak to wygląda. Teraz chcę mm, ozdobić czymś te okładki, tak żeby nie było widać tych załamań tutaj. I w sumie stwierdziłam, że te truskawki będą na początku, chociaż hmm, w sumie tutaj wiem, że więcej nakleję na przód, więc chyba to zrobimy jako przód, a te truskawki będą na tył. Teraz tylko trzeba zwracać uwagę na to, że jeżeli tutaj jest orientacja do góry, żeby tutaj nie nakleić coś, że później się okaże, że to jest do góry nogami, co już mi się zdarzało. I teraz tak, trochę się zastanawiałam, co tutaj przykleić, bo w sumie powiem Wam, że ym, ten kolor jakoś tak do mnie nie przemawia. Nie wiem, może dam to do tyłu, ale jakoś nie przepadam za różowym. Yy, więc pomyślałam, że włożę tutaj ten arkusz i coś jeszcze na to przykleję, ale nie wiem do końca co. To jest taki pozłacany. On jest w ogóle z takiego bloczku, który już dawno kiedyś kupiłam w Empiku. Takie kraftowe z złotymi wzorkami.
Więc to sobie na razie gdzieś tu po prostu odłożę. A teraz muszę wymierzyć ten. To, co tu widzicie, to znowu jakieś jeszcze inne, które nie wiem sama. Wzięłam je, bo tak się zastanawiałam nad nimi, czy może by były ok. Teraz w sumie, gdzie jest mój ołówek? Ok, więc tak, teraz przycinam tak, żeby ten kawałek, który wytnę, stworzył tutaj ramkę równą wszędzie dookoła. Tak, żeby to zostało zakryte też. Teraz tak, myślałam o tym, ale trochę to dla mnie za mało jest. Hmm, to też nie. To w ogóle jest bożonarodzeniowe. Pam, pam, pam. No to może tak. Give yourself time. Może z takimi papugami. Dobra, słuchajcie, jest taki patent. Wiecie, co to jest? Taki, mm, część wiatraczka. Ja akurat dzieciom często kupuję. Może, dobra, może nie często, ale, e, kiedyś kupiliśmy takie wiatraczki, takie odpustowe. Zresztą wszędzie w sumie chyba można je dostać. I one się zepsuły, tu coś poodpadało. I ja sobie to zostawiłam, miałam to wyrzucić. Tu są takie serduszka. W sumie one dosyć mocno się trzymają. Ja to urwałam po prostu. To było takie coś i to obcięłam. I pomyślałam sobie, że może coś takiego. No więc zrobimy coś takiego.
Dobrze, i teraz tak przykleję, żeby tu zasłonić i żeby tu mi nie wyszło za bardzo. I tak, żeby później jak to przykleimy, żeby tu nie było widać tego. Może coś takiego. O, w ten sposób. Wiecie co, jak robię okładki, to ja nie lubię dawać na dystansach, bo później jak gdzieś to chowam, to mi się to zahacza i niszczy. Tak, czy jak chowamy na półkę, to się po prostu może potargać, więc nie będę dawać żadnych dystansów. Ok, dobra, na razie z tą okładką nic nie robię, bo nie mam pomysłu teraz. Nie jest to dla mnie kompletne, ale na razie to zostawię. Teraz zajęłam się tylną okładką i wymyśliłam sobie coś takiego. Zrobię taką kompozycję. Wydaje mi się, że pasuje ona do tego, co jest z przodu. Tak samo ten flaming jest w tych samych klimatach. Może sobie przyciemnimy, ale zanim sobie przyciemnię, to sobie przytnę tutaj. I jeszcze ostatnia rzecz, to sobie nakleję moją naklejkę. Tu mniej więcej na środku. No i możemy powiedzieć, że nasze okładki są gotowe.